W tym momencie dużo więcej leczenia i dużo więcej wspierania swoich carry.
Zobaczymy, jak obydwie drużyny będą się wspierać na Rifcie już za parę minut.
Się na samym początku rozgrywki.
No wiesz co, to, że się tego nie spodziewałeś, to było normalne, ale było to do przewidzenia w momencie, kiedy Rybson zrobił sobie naprawdę potężną wycieczkę, tak jak teraz Internaziomale robią na top, ale zobacz, jak Rybson mocno atakuje tę wieżę, on z tego raczej nie wyjdzie, ale ma Overpowa koło siebie razem z Ultimatem i to pierwsza krew wpada właśnie na konto Overpowa.
Pamiętasz, Michale, jak rozmawialiśmy przed tym spotkaniem w trakcie przerwy, że Orzecz generalnie nie powinien zginąć na górnej alejce, chyba że popełnił błąd? Kliknął Silence'a zdecydowanie za późno. Arquel był w stanie wykastować, był w stanie odbić tego kozła w jego stronę, co poskutkowało śmiercią. Mieliśmy zanurkowanie na górnej alejce, teraz patrz, co się dzieje na bocie.
No, będzie nurkowanie w dół i zanurkować w dół też zrobi nam April, ponieważ został utopiony, można powiedzieć, na tym botomie. Arquel już jest w drodze, już jest na miejscu. Ketra bardzo mocno obity, siedzi na nim Wally, udaje im się jeszcze ta rakieta, ale gdybać można, a Orzecz zakładam, że nie wie, że właśnie czeka na niego dwójka takich potężnych internaziomali. Baran trafiony, Rybson tak samo trafia tasakiem, nie ma dostępnego flesza, nie ma życia, nie ma pulsu od Orzecza na górnej alejce.
No i właśnie, to po raz kolejny ziściło się to, o czym mówiliśmy, Michale. On będzie żył na górnej alejce do momentu, dopóki nie pojawi się Rybson. I po raz kolejny źle zagrany Silence, po raz kolejny Arquel trafia ultimatem i czekaj, bo po raz kolejny chyba nurkowanie na dole.
No i zobacz, Defles oraz z Aprilem znowu są ofiarami dive'u. Wygląda to na razie nie najlepiej z racji tego, że Defles już nie żyje. Overpow tym razem już jest na posterunku, nie Arquel. Overpow bardzo mocno obijany, ale Catstyle też tego nie przeżywa z tego wszystkiego. Ketrap znowu na bardzo małej ilości zdrowia. Na razie udaje mu się z tego wyjść. Wjeżdżają jeszcze w Aprila i w międzyczasie właśnie to Ever zakończył swój żywot i prawie jeszcze Wally nam z tego wszystkiego nie wyszedł. Jest naprawdę ogromna zadyma, jeżeli chodzi o bota.
Tam jeszcze rakieta przeleciała, która nie trafiła, raczej Ketraba nie pozbawiłaby życia, ale faktycznie mamy bardzo dużą zadymkę, bardzo duży nacisk jest na to, żeby zdetronizować Jinx i rozpędzić troszkę Zeri, natomiast Defles upadł tylko raz, a Catstyle zgarnął z tego 0 eliminacji, także ten plan po prostu się nie powodzi. W międzyczasie Rybson nie próżnował po raz kolejny, albo zabiera dżunglę rywalowi, albo zgarnie Heralda, albo przymierza się do kolejnego zanurkowania, bardzo dużo dive'ów, tym razem na środkowej alejce Ketrab raczej tego nie przeżyje, ten błysk nie uratuje jego życia. Arquel tam jeszcze mocno koziołkiem podpadnie, no to cały backline stoi tak naprawdę otwarty. W tym momencie Rybson zbiera te przyspieszenia, zagrany Ragnarok. Widzimy, że obrażenia są wysokie, zdecydowanie wyższe niż obrażenia Ketraba. On nie miał czego zbierać. Swoją drogą jeszcze Wish został zagrany, natomiast to nie wystarczyło. Czy Deflesowi za to wystarczy życia? Obawiam się, że nie.
Oj, jest zamknięty w kataklizmie. Jeszcze Exhausta dostał na twarz. Ja nie widzę tutaj wyjścia dla tego zawodnika i dla jego wspierającego też nie widzę wyjścia z tej górnej alejki inaczej niż w trumnie.
Mocno siłowe granie dookoła Zeri. Widzimy w tym momencie Zeri 100% kill participation, bowiem wszystkie zagrania odbywały się dookoła tego strzelca.
Pytanie, analizuje tą agresję, bardzo mocno zasygnalizował, że w pobliżu może być Overpow. Widzimy, że Overpow w tym momencie na flance, Overpow w tym momencie za plecami rywali i kolejne zanurkowanie. Rybson nie cofnie się przed niczym, zagrany ultimate ze strony Zilana i on jest w stanie tankować nieskończoność.
Bardzo dużo się uleczył z tej Goredrinkera i wygląda na to, że Lodisi przegrywają już kolejną walkę. Orzesz przyszedł tutaj, żeby wszystkim pomóc razem z Wallim i może Wally da radę go wyratować. Okej, dał radę, jednakże ten stun
Po prostu rozjeżdżają się przez.
Zdecydowanie nie mogę się z tobą nie zgodzić, ponieważ no widzimy to, co się dzieje w tej grze. Co prawda jest to przewaga 8 do 5, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało niedługo, ponieważ sądzę, że ta przewaga się będzie tylko powiększać, a nie sądzę, żeby powiększyły się szeregi drużyny Lodis, które będą teraz skutecznie eliminowane w tej walce. Ever nie da rady już z tego wszystkiego wyjść.
I w momencie, w którym Ever nie żyje, nie masz frontline'u, nie masz dżunglera, nie możesz kontestować ewentualnego smoka, który pojawi się za 30 sekund, nie możesz wejść.
Nic z tego więcej najprawdopodobniej nam się nie urodzi. W międzyczasie Internaziomale zgarniają, znaczy zaczynają zgarniać tier dwójkę i widzimy, że zaraz nam prawdopodobnie dojdzie tutaj do walki z racji tego, że uważam, że Lodisi raczej nie będą chcieli aż tak łatwo chcieli oddać tej całej wieży. Ever wchodzi tutaj razem z Wally za pomocą ultimate'a, Rybson w międzyczasie z Arquelem kasują przeciwnego midlanera. Cały czas żyje nam tutaj Defles wskrzeszony przez swojego sojusznika. Defles bardzo mocno obity, bardzo dużo obrażeń dostał, ale koniec końców najprawdopodobniej nam to jeszcze przeżyje. Jeszcze dobił paru przeciwników, jednakże nie. Deflesowi nie udało się tutaj nikogo zabić z tego, co zdążyłem zauważyć, ale w międzyczasie drużyna Lodisów przegrywa naprawdę sromotnie. 3-0, jeżeli chodzi o tę walkę. Internaziomale lecą jak źli. Tier dwójka skasowana. Defles jeszcze tam napiera na samym przodzie razem z Rybsonem, ale widzę, że ziomale starają się już troszeczkę uspokoić. To już mógłby być delikatny inting, gdyby tam wlecieli po Catstyla.
Ta mistyczna dyszka wybiła i to zwiastuje koniec gry, ale ja przynoszę jeszcze przyjrzę, jeśli chodzi o antyheala. Popatrz, April nie potrzebuje mitycznego przedmiotu. On wie, że te 60% antyheala za pomocą głębokich ran w zupełności wystarczy. Rzuci tarczkę tu, rzuci speeda tam, a jego drużyna wygra za niego mecz.
Jest naprawdę ciężko, jest naprawdę źle, jeżeli chodzi o drużynę Lodis. Ziomale są w takim gazie, prowadzą wszystko w tej grze, zabierają wszystko w tej grze i zwróć też uwagę na dysproporcje, jeżeli chodzi o poziomy. Ever i Rybson. Trzy poziomy przewagi. To jest straszne, ale wiesz, to jest jeszcze straszne obrażenia, które wleciały właśnie teraz w Deflesa, ładują teraz w Aprila, ale też muszą uważać, żeby się nie zapędzić, ponieważ już jest tutaj odpalony Rybson na Ragnaroku.
Ale Defles się zgubił.
Bardzo dużo healów, co prawda, wleciało w Evera. Rybson też przyjął całkiem sporo tych obrażeń, ale Lodisi też muszą uważać, żeby trochę nie przedobrzyć. Kacaj z odpalonym cleansem, Everfrost został zatrzymany z tego wszystkiego, Overpow zesłowany za pomocą Exhausta, odpalony ultimate, ale go wyczekają, raczej nie da rady tego przeżyć. Dokładniej to jest shutdown na konto Catstyle'a i to jest walka 2-0 na konto Lodis.
Ja mam tylko jedno pytanie, co robił Defles w takiej awkward sytuacji? Twój frontline jest wystarczająco silny, naprawdę nie musisz do nich dołączać i naprawdę nie musisz face-checkować, a Zeri wraz z Yuumi czy chociażby Jarvan czekają na takie sytuacje, aż pojawi się out of position, aż będą w stanie skrócić dystans i cię dopaść. To był inting ze strony strzelca drużyny Internazionali i widzimy, że w tym momencie ten inting kończy się Małą tragedią. Oddajesz eliminację, oddajesz tier 1 na midzie, oddajesz prezencję na mapie, miałeś super w stanie pociągnąć za spust i wjechać na pełnej do bazy, zrobić swoim oponentom dojazd.
Brakuje już naprawdę niedużo. Ta wieża już ma mniej niż pół HP. Reszta drużyny Lodis też już jest w drodze na dolną aleję. Chcą to defować wszyscy, ale Arquel też już jest tutaj na miejscu.
Komitują, żeby ją zniszczyć.
Leci Baran, wieża upada, Baran wjeżdża w Ketraba. Catstyle też tym wszystkim dostał. Ketrab pomimo takiej ogromnej ilości healów nie jest w stanie tego przeżyć. Zobacz na Rybsona, jaki on jest wściekły. Poleciał Exhaust, Sterak się jeszcze odpalił. RK od Overpowa też już tam siedzi. Ten Olaf jest nie do zatrzymania po prostu. To jest przerażające, jak widzisz takiego czerwonego Olafa, który klika w ciebie prawie i praktycznie tylko puszcza kierownicę.
Catstyle mimo wszystko jest w stanie nieźle trzymać się w tej walce drużynowej, jest w stanie powymienić troszkę obrażeń, ale właśnie te obrażenia nie są wystarczające, żeby pozbawić kogokolwiek życia.
Oj.
I okej, trzeba to przyznać, Soraka i Yuumi leczą bardzo dużo i tylko i wyłącznie dlatego drużyna LODIS by ILLUMINAR była w stanie ustać. Tylko pytanie, czy oni ustali na chwilę, żeby przeorganizować troszkę swoje siły, czy ustali na chwilę, przyjęli ten potężny cios, żeby za moment dostać drugą bombę na głowę, bo widzimy, że drugi inhibitor w tym momencie spada, a Rybson nawet tam rozochocił się na górnej alejce, postara się coś znaleźć. Jedyne, co zostanie znalezione, to April, nawet nie za dużo movement speeda i zbyt dużą łatwością prawie udało mu się uciec. Ketrap na flance, on tutaj jeszcze coś będzie kombinował. Natomiast właśnie, to jest takie kombinowanie, to jest przedłużanie, to jest szukanie jakichś darmowych prezentów i nawet jeśli te darmowe prezenty wpadną, chociaż moment.
To ich może wpakować akurat w niezłe tarapaty z tego wszystkiego, ponieważ Internaziomale jeszcze mogą to odwrócić, ponieważ to Rybson jest na plecach i tak samo wylądował teraz Ultimate od Deflesa, co prawda znowu nic nie zgarnął dla siebie, to są dwa trupy dla Rybsona, ale Rybson leci dalej, Catstyle jeszcze żyje, ale już leci Baran, żeby go tutaj podbić, nie daje rady, Catstyle ucieka z tego wszystkiego przez ścianę.
Uuu.
No i teraz pytanie, czy Internaziomale chcą dalej jakoś to odwracać na swoją korzyść, czy może jednakże przytomniej i się wycofają?
Tylko będzie czyhał na okazję, żeby wbić mu topór w plecy.
Szybkie wejście od Deflesa za pomocą Gale Force'a, wpakowanie naprawdę dużej ilości obrażeń. No i gdyby nie ten fleszyk, no to Ketrap już by teraz wąchał kwiatki od spodu i nie byłoby go w tej walce, ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, ponieważ leci już Baran od Arquela, Ragnarok odpalony od Rybsona, ale zamknięty w kataklizmie.
O, Arquel!
Co prawda Orzecz nie dał rady tego przeżyć i tak samo nie da rady przeżyć tego Ever. Zamknął się z Rybsonem, ale nie wiem do końca, czy chciał to zrobić, ponieważ to było naprawdę ogromne zagrożenie. W międzyczasie Ketrap wysadzony przez Overpowa i spółkę. Trzy trupy na koncie Rybsona, już z tego wszystko. Cztery trupy na koncie Rybsona. Czy to będzie wchodzenie na pętę?
Czy pójdą po pętę?
Wchodzi na pętę, ale nie daje rady, nie oddało, poleciała kwadra, więcej już rady nie dało.
A.
Laser na fontanie był zbyt silny. No i tak jak powiedziałeś, Internaziomale zabezpieczają kolejne już zwycięstwo na swoje konto po całkiem clean grze.
Powiedziałbym, że w tej grze Rybson zdecydowanie MVP, ale nie byłby aż tak dobry, gdyby nie właśnie akompaniament jego sojuszników. Arquel z bardzo dobrą inicjatywą.